Come on! Come on, motherfucker! Come on, motherfucker!
Dzień dobry, dzień dobry. W nowym tygodniu, który teoretycznie miałby oznaczać nowe wyzwania, ale jeszcze nie oznacza, bo troszkę się rozleniwiłem, dlatego zanim zacznę trening, najpierw sobie uskutecznię drzemkę. Tak sobie tu urządziłem, że teraz chyba ta drzemka przed każdym treningiem będzie dobrym rozwiązaniem, zwłaszcza że na zewnątrz mamy trzydzieści cztery stopnie, a tu idzie klima cały czas. W domu klimy nie ma, więc tu jest lepiej. No ale co? Co do wczorajszego, wczorajszej informacji, oczywiście ja dziękuję za komentarze, za tą, powiedzmy, krytykę odnośnie sprzedania się. Mogłem się tego spodziewać, a mógłbym też takim osobom powiedzieć, jakby powiedzieli, nie ma już prawdziwych sportowców, mógłbym zapytać, co wy macie wspólnego z prawdziwym sportem? Czy na przykład, nawet patrząc już pod kątem finansowym, za chwilę już was PiS będzie tak ruchał w dupę, że będziecie płacili jedenaście złotych za paliwo i skądś na to paliwo by trzeba było brać. Ale na tą chwilę pomijam kwestię finansową. Chodziło tylko o to, że nie przypominam sobie nawet w wywiadzie z Tomkiem Sarą, że powiedziałem nigdy. Mówiłem, że raczej nie, na pewno nie, nie moja bajka i tak dalej. Eee, przede wszystkim ze względu na szacunek dla zawodników, których znam, że byłoby to nie w porządku, ale jak już powiedziałem, przegadałem temat i tutaj nie będzie problemu, ale tak jak mówię, ja chcę to zrobić stricte sportowo. No, no nie chcę pajacować. To nie jest mój sport, nie moja bajka. Nawet mógłbym i wystąpić teraz, gdybym w ogóle był jakoś, jakkolwiek w jakimś ciągu treningowym, gdybym trenował nawet sobie swój trójbój, a nie, że ja nie robiłem nic kompletnie. Więc rozumiecie, jak nie robiąc nic, no jestem warzywem, jeżeli chodzi o takie rzeczy. Ja bym wyszedł i zaraz spuchnął. To raz, no chyba że liczyłbym właśnie na jakiegoś lucky puncha. No i tyle. Póki co czekamy, no nie wiem, może mi się nie spodobała ta propozycja, bo się jeszcze nie odezwali do dzisiaj, więc może będzie po temacie i tyle. No a ja z kolei zdania nie zmienię, chcę to zrobić sportowo albo wcale. Bez względu na te pieniądze, które oczywiście i tak by się przydały, ja nie twierdzę, że nie. <clears throat> Ktoś tam wspomniał yy, Radzikowskiego, który powiedział, że ma rodzinę, ma dla kogo robić i bardzo dobrze. I ja też nie twierdzę, że nie zrobiłbym tego yy, dla pieniędzy, ale przede wszystkim priorytetem u mnie jest yy, no nie stracenie wizerunku jakkolwiek, nie przed wami, tylko przed samym sobą. Jak ktoś ładnie napisał, żeby się okazało, że ta kasa nie była warta tych wszystkich lat, które poświęciłem dla sportu. No. A jeżeli ktoś mi nazwie, że ja już nie jestem prawdziwym sportowcem, bo się sprzedałem, to zapytam jeszcze raz, co wy macie wspólnego z prawdziwym sportem, oprócz kurwa oglądania mundialu z kumplami kurwa na rynku, na jakimś ogródku, nie?
Tyle. Mam nadzieję, że mnie rozumiecie. Yy, może nic nie będzie. Zobaczymy. Póki co się nie odezwali. Także teraz mała drzemeczka i zrobię sobie dzisiaj swój zwykły trening. No.
Generous. Now I've learned to never help you out. 'Cause I'm done cleaning up your mess. Found myself in my regrets. I've become a little stronger now. A little stronger now.
Patrzcie tu. Bardzo ciekawy staucik.
Kurde, powiem wam, tania brama, bo to tania, chyba tysiąc dwieście złotych z K O Sport. Może to nie jest jakieś hiper porządne, ale tak jak się robi, to jest solidne. Podciągać się można. E, jest na czterech kotwach do ziemi. Połączone to mam, jak widzicie, z wyciągiem, który też jest zakotwiony. I rozpiętki wszelkiego rodzaju, czy inne rzeczy można robić przede wszystkim bez bólu, bo na hantelkach nie bolało. No i tak samo to e, też jakoś niedrogi sprzęt. Czekajcie, ściszę tylko. E, no, ściszaj się. Niedrogo kupiłem, bo chyba dziewięćset złotych dałem. Z racji tego, że w transporcie pogubiły się śruby. Śruby podokompletowałem. Bardzo mały stos, bo dwadzieścia sześć kilo zaledwie, ale na druciku można sobie dokładać. Oczywiście zmianie ulegną linki na grubsze stalowe i prawdopodobnie kółka na stalowe. I wtedy będzie można ładować więcej. Póki co dziewięćdziesiąt kilo tu zakładałem i nie było najmniejszego problemu. E, natomiast do samych wyprostów nóg nie potrzebuję dziewięćdziesiąt kilo, e, jedynie na ściąganie, e, na hamera, powiedzmy na plecy, ale mało go tu robią, mogę robić to na drążku. E, rozpiętki mogę robić tu na linkach. No naprawdę, czy, no, wyprosty na nogi. To jest coś, czego mi brakowało i myślę, że bardziej pro sprzętu nie potrzebuję. E, ale przede wszystkim zadowolony jestem z, e, jak się obróci tamto kółko na górze, to z hamera na plecy robi się wyciskanie na barki, a ja mam z tym problem okropny, bólowy, natomiast na tym nie boli mnie zupełnie. Teraz sobie jeszcze tylko zrobię, e, trzy seryjki szybkie właśnie wyciskania na barki i tyle na dzisiaj. Teraz z, z dołożeniem tam jest pięćdziesiąt kilogramów. Można robić przodem, można robić tyłem.
Ale tak jak mówię, najważniejsze jest to, że nie pojawia się u mnie żaden ból przy tym. Zaraz sobie dołożymy do sześćdziesięciu. Co wam chciałem polecić, bo wziąłem sobie na próbę, ale widzę, że się bardzo dobrze sprawdza, takiego soniacza S R S X B czterdzieści trzy. O tyle fajna opcja, że jak on się połączy z kontem używanym na waszym mailu przez naciśnięcie fun-, funkcji Bluetooth, łączy się z automatu ze wszystkimi urządzeniami, jakie macie połączone pod swój mail. Dodatkowo na opcji party chyba możecie podłączyć ze sto urządzeń takiego S R S, a to naprawdę bardzo fajnie gra i dość długo trzyma bateria, więc mogę zrezygnować z obecnego systemu, jaki tu miałem, systemu, czyli zwykły tablet i głośniczki pięć do jednego z Logitecha. To jest o wiele wygodniejsze. No a że tablet i tak miałem wymienić tamtego Samsunga starego na coś lepszego, to już od razu stacją dokującą i w zupełności wystarcza na taką siłkę. Dołożymy teraz jeszcze dyszkę do siedemdziesięciu. Nic nie boli, kurwa, w końcu.